Jak przygotować się do zakupu nieruchomości w Hiszpanii, jak wygląda proces, na co trzeba uważać, kupując nieruchomość od dewelopera i jakie mamy zabezpieczenia przy zakupie nowej nieruchomości. O tym dzisiaj sobie opowiem. Cześć, ja nazywam się Michał Wójcik i jestem właścicielem Sea and Homes i na tym kanale opowiem Ci o inwestycjach w nieruchomości w ciepłych krajach. Przez ostatnie kilka lat mieszkałem i uczestniczyłem w wielu transakcjach na zagranicznych rynkach nieruchomości w krajach Europy i Azji. Dzisiaj mieszkam w Hiszpanii i zabieram Ciebie na przejażdżkę pod palmami, podczas której opowiem Ci jak. Kupowaliśmy nieruchomości pod paszporty w Turcji, szukaliśmy całego budynku pod grupowy zakup inwestycyjny w Albanii za milion euro. Opowiem Ci historię klientów, którzy podwajali swoje majątki na inwestycjach za granicą i jak pomogliśmy wielu klientom kupić drugi dom w kilkunastu ciepłych krajach na świecie. Jeżeli planujesz zakup nieruchomości w ciepłym kraju, ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Tak, cześć, witam Cię serdecznie na mojej przejażdżce po Hiszpanii. Dzisiaj sobie opowiemy o tym, w jaki sposób przygotować się na zakup nieruchomości w Hiszpanii, nowej nieruchomości. A tu jest kwestia taka, że będziemy sobie dzisiaj mówić generalnie tylko i wyłącznie o nieruchomościach z rynku pierwotnego. A tak, jak się przygotować do zakupu nieruchomości w Hiszpanii? Przede wszystkim a, musimy się przygotować w ten sposób, że musimy wiedzieć, z czym to się wiąże, tak? A wiąże się z tym to na przykład, że mamy dosyć wysokie podatki przy zakupie nieruchomości w Hiszpanii. A to zależy od miasta, to zależy od tego, w jakiej dzielnicy, w jakiej nie dzielnicy, przepraszam, w jakim województwie będziemy kupować nieruchomość w Hiszpanii. Czyli na przykład, jeśli kupujemy w Andaluzji, tam mamy troszkę mniejsze podatki. Jeśli kupujemy na przykład w Walencji, tutaj mamy te podatki troszkę większe. Natomiast, aby do zakupu nieruchomości w Hiszpanii, przygotowując się, powinniśmy generalnie mieć świadomość taką, że musimy zapłacić około trzynastu do piętnastu nawet procent podatku i nie tylko podatku, bo w to też wchodzą wszystkie koszty okołozakupowe, czyli to, co będziemy musieli zapłacić na przykład do kancelarii adwokackiej, czy też wszystkie koszty, jak na przykład notariusz, ewentualnie jeśli chcielibyśmy też na przykład tłumaczenie w języku polskim, aby dla nas zrobili tłumacze kontraktu, który będziemy podpisywali z deweloperem, więc to jest generalnie ważna rzecz. A kolejna rzecz to jest to, jaki mamy proces przy, przy zakupie nieruchomości w Hiszpanii. I tutaj znowu mamy nową nieruchomość. Wybraliśmy sobie coś, powiedzmy na przykład w Alicante czy w Torrevieja, mamy inwestycję, która się teraz na przykład zaczyna budować, kupujemy na dosyć wczesnym etapie budowy i od dewelopera zazwyczaj mamy przygotowane transze. Te transze wyglądają różnie, w sensie najczęściej to jest około na przykład dziesięć procent tak zwanej rezerwacji, czyli pierwszego Nazwijmy to tak, down payment, które po prostu wpłacamy do dewelopera. Później na przykład mamy kolejną część w momencie zamknięcia budynku, czyli na przykład to może być trzydzieści do czterdziestu procent, które wpłacamy na przykład po około roku, półtora od momentu startu budowy. I później zazwyczaj jest ostatnia transza w momencie, kiedy mamy już wybudowaną nieruchomość, w momencie, kiedy mamy podpisany akt notarialny i w momencie, kiedy a, to jest już gotowe. Więc tak naprawdę kupując nieruchomość na przykład w Hiszpanii, nie musimy od razu posiadać całej pełnej gotówki i nie musimy posiadać od razu pełnej kwoty. Możemy sobie to rozłożyć oczywiście na części, możemy sobie to rozłożyć tak, żeby a, to było rozłożone na takie raty, powiedzmy, od dewelopera, które są oczywiście zeroprocentowe. I tak, ponieważ to jest przejażdżka po Hiszpanii na tym kanale, który jest stworzony właśnie dla Ciebie. Jeśli planujesz zakup nieruchomości w ciepłych krajach, oczywiście zapraszam do kontaktu z Sea and Homes i zapraszam też do zaobserwowania tego kanału, ponieważ tutaj będą się pojawiać informacje o tym, w jaki sposób i jak kupujemy nieruchomości w czternastu ciepłych krajach na świecie. A dzisiaj przejeżdżamy się po Walencji, w sumie tak naprawdę po y, miasteczku pod Walencją, takiej dzielnicy pod Walencją, która nazywa się Alboraya. Ja w tym miejscu mieszkam od pół roku. Wybraliśmy to miejsce, tak naprawdę trafiliśmy na nie troszkę przypadkiem. To jest taka dzielnica, która jest moim zdaniem, powiedzmy w moim a, jakimś takim zrozumieniu, czy też temu, co mi się podoba, co mi się nie podoba, jest takim trochę top of Valencia, tak ja bym powiedział. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj przepiękną, niską zabudowę. A nie ma tutaj aż tak bardzo, aż tak dużo nowych nieruchomości. Nie jest tu tak tłocznie. I plaża jest nieturystyczna, czyli na plaży zazwyczaj mamy najwięcej ewentualnie Hiszpanów, czy, czy też osób mieszkających właśnie w Walencji. Jest też tak, że na przykład ta plaża walencyjska, która jest taką główną plażą Walencji, w której generalnie przyjeżdżają, do której generalnie przyjeżdżają turyści, a, i na której spędzają czas, ona w pewien sposób kończy się takim przystankiem autobusowym, taką zajezdnią, i dalej generalnie ludzie myślą, że tam nic nie ma, a tam właśnie zaczyna się ta super plaża, która jest właśnie tą plażą w Alborai. Alboraya, jeszcze raz, to jest miasteczko, czy też dzielnica obok Walencji w, w województwie walencyjskim i tutaj ogólnie ja mieszkam od, od ponad pół roku, więc przejeżdżamy się w tym momencie tak naprawdę po tej, po tej dzielnicy, po tym rejonie.
A, przepiękny rejon. Dzisiaj jest cieplutko, mamy drugi dzień wiosny a dwudziestego piątego roku a, i naprawdę, naprawdę już jest świetna pogoda. Już powoli można wychodzić też na, na plażę, też nawet się niektórzy odważni już zaczynają kąpać w morzu. Tak, słuchajcie, wróćmy sobie właśnie do tego tematu, e, jakie mamy też nieruchomości i jak sobie e, zabezpieczyć ten zakup przy nieruchomości w Hiszpanii. A zabezpieczamy sobie właśnie zakup tym, czy też jak wygląda proces, może najpierw, a później wrócimy do tego, jakie mamy zabezpieczenie, to o co obiecałem na samym początku powiedzieć. A proces zakupu nieruchomości wygląda bardzo podobnie jak w Polsce. A generalnie proces zakupu nieruchomości jest taki, że na początku, kiedy wybieramy sobie nieruchomość od dewelopera, podpisujemy umowę rezerwacyjną, czyli coś takiego jak u nas umowa przedwstępna, podczas której wpłacamy zadatek do dewelopera. Zazwyczaj ten pierwszy zadatek, jeśli deweloper na przykład jest na bardzo wczesnym etapie budowy, jest jeszcze na konto dewelopera, ale możemy od razu go zabezpieczyć tak zwanym ubezpieczeniem od właśnie wpłaty tego zadatku, więc jeśli cokolwiek by się wydarzyło z tą inwestycją dewelopera, z przedsięwzięciem, możemy sobie dokupić dodatkowe ubezpieczenie do, do tego zakupu. To jest około koszt dwieście trzysta euro zazwyczaj, które też sobie doliczamy. I tutaj uwaga, właśnie znów to, o czym wcześniej powiedziałem, najlepiej sobie wliczyć generalnie też te dodatkowe koszty, które my mamy, które ponosimy przy zakupie nieruchomości w Hiszpanii, tak? Nie inwestujemy pod górkę, zakładamy to, że możemy też coś dodatkowo wydać na pewne zabezpieczenia, na notariusza, na prawnika, na pewne sprawdzenia i tak dalej, i tak dalej. I trzeba być na to przygotowanym, więc sam koszt nieruchomości to nie jest wszystko. Dalej, a jakie mamy zazwyczaj zabezpieczenia przy właśnie zakupie nieruchomości? Zabezpieczenia zazwyczaj to jest gwarancja bankowa. Czym jest gwarancja bankowa? Gwarancja bankowa jest takim zabezpieczeniem od banku, które daje bank na rzecz dewelopera. A czyli my później kolejne transze lub też od razu, jeśli deweloper jest z tym gotowy, na samym początku mm, wpłacamy na specjalny rachunek powierniczy, z którego deweloper czerpie środki w momencie, kiedy on już rozpoczyna budowę i kiedy ta, ta budowa generalnie idzie do przodu, tak? Czyli nasze środki generalnie są zabezpieczone na jakimś tam koncie w banku. To nie jest tak, że wpłacamy do dewelopera. Deweloper tak naprawdę robi z tymi pieniędzmi co chce, e, i też buduje tak jak chce, tylko deweloper jest rzeczywiście, powiedzmy, pilnowany, i też też ogólnie dostaje te pieniądze od banku. Nie budujesz, nie dostajesz pieniędzy, budujesz, idziesz z etapami budowy tak, jak jest to zaplanowane, dostajesz też środki od banku. Teraz przejeżdżamy sobie właśnie z dzielnicy Alborai, właśnie sobie przejeżdżamy do tej zajezdni autobusowej i zaczyna się plaża w Walencji. Tak naprawdę tu jest końcówka plaży w Walencji, więc możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj jest bardzo duży też parking, też jest generalnie czysto. Wiadomo, że jest troszkę bardziej czasem tłocznie, no bo tak jak mówię, to jest bardziej miejsce takie turystyczne, które jest lubiane też przez, przez turystów. W ogóle Hiszpania jest bardzo lubiana przez turystów i też Walencja jest bardzo lubiana przez turystów, którzy przyjeżdżają tutaj praktycznie prawie że z całego świata. A tak, wróćmy. E, czyli tak, mamy zabezpieczenie z gwarancji bankowej. Jak wygląda cały proces dalej? Zazwyczaj w procesie mamy też ogólnie, e, bierzemy sobie przy współpracy kancelarię prawną, która pomaga nam przy załatwieniu wszystkich dokumentów. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana zakupem nieruchomości w Hiszpanii, pewnie już wcześniej czytałeś, czy też czytałaś o na przykład tak zwanym numerze N I E. To jest taki numer identyfikacji podatkowej w Hiszpanii, który jest niezbędny do tego, aby zakupić nieruchomość. O koncie w hiszpańskim banku, to jest też bardzo ważna rzecz, gdzie, a, y, którą my zakładamy właśnie podczas już dalszych kolejnych etapów wpłat, y, tych kolejnych transzy i tak dalej. I od razu, czy to trzeba mieć od razu już przy zakupie załatwione i tak dalej? Nie zawsze. A też możemy na przykład bez tego już wystartować sobie z procesem, czyli jeśli coś nam się spodoba, chcemy wpłacić opłatę rezerwacyjną, e, deweloperzy dają też taką opcję, podpisujemy umowę rezerwacyjną, a, i później sobie załatwiamy te dokumenty, ten numer nie, konto w banku i tak dalej, i tak dalej. To jest najważniejsze generalnie przy samym akcie notarialnym. E, czyli tak, kupujemy nieruchomość, mamy rezerwację, kolejne transze, załatwiamy numer nie, załatwiamy sobie konto w banku, a tak naprawdę nie załatwiamy my, ponieważ robi to za nas kancelaria prawna, która współpracuje z nami i która ogólnie, e, zajmuje się tymi wszystkimi dokumentami, więc wy też nie musicie się niczym martwić, a te sprawy, te rzeczy mamy załatwione. Am, I co? I dalej tak naprawdę, e, to są najważniejsze rzeczy, które potrzebujemy, czy też które, y, są ważne z punktu widzenia tego, aby zakupić nieruchomość z rynku pierwotnego w Hiszpanii. Opowiedzieliśmy sobie o tym, jaki mamy proces, opowiedzieliśmy o tym sobie, jakie mamy transze, opowiedzieliśmy sobie też o tym, jakie mamy gwarancje. A, dzięki za obejrzenie do końca.
Zapraszam Ciebie do zajrzenia do opisu. Tam znajduje się link. Przygotowałem, przygotowałem dla Ciebie specjalny prezent. Kiedy wejdziesz w ten link, wyświetli Ci się nasz kanał nadawczy na WhatsAppie, do którego możesz się też zapisać, w którym też dodajemy informacje o nieruchomościach w ciepłych krajach. Dodajemy też czasem na przykład takie oferty, które mogą być ciekawe z rynku, off-marketowe, które ogólnie nie były gdzieś dodane publicznie jeszcze na, na sprzedaż. I tam jest też dodany prezent. Prezentem jest specjalnie przygotowany przez nas Excel do liczenia R O I przy zakupie nieruchomości w ciepłym kraju, na przykład na wynajem krótkoterminowy. Dodaliśmy tam wiele informacji, co trzeba policzyć, co trzeba uwzględnić, jaką mniej więcej trzeba uwzględnić też yy, obłożenie yy, nieruchomości w danym kraju i też w jaki sposób do tego podejść profesjonalnie, tak żeby nie pomylić się z inwestycją, przygotować sobie taki biznesplan. Dzięki serdecznie, zapraszam do podpisania się, do zaobserwowania nas na tym profilu. Kliknij też w dzwoneczek, ponieważ jest to ważne na YouTubie, aby przychodziły Tobie powiadomienia. I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!